U, u, u. Eee. U, u, u. U, u, u. Boguś, jesteś pewien, że to przywabi łosia? Brzmi trochę, jakbyś sobie robił jaja. U, u, u. Eee. Zaufaj mi. Eee. U, u, u. Ktoś też wabi łosia. K***a, zawsze jak wyhaczę dobrą miejscówkę, to mi ktoś ją podbiera. Ale widzisz, musiały tu przychodzić. O k***a, nie wierzę, przecież ja sobie jaja robiłem. Naprawdę? U, u, u. Waldek! Waldek, zabij go! Próbuje mnie pożreć! Nie wygląda mi na to! Sięgnął ręką po prezerwatywę! Walduś, ratuj! Najpierw powiedz, co robiłeś z moją żoną w garażu, Judaszu. No co ty? Przygotowywałem ją do matury dla pracujących! Łżesz! Krystyna jest w ciąży, a ja nie tknąłbym jej nawet. Nie dość, że tłusta, to jeszcze gęba paskudna. I paradoks. Płaska jak decha. O matko! Trafił! Walduś, zlituj się! A ja cię miałem za przyjaciela.